No dobra, dobra. Chyba ruszyliśmy. Teraz jest po prostu jakaś masakra. Wszystko mi się pierdzieli tutaj. Kurwa. Teoretycznie ruszyliśmy, ja wam powiem. Teoretycznie ruszyliśmy. Błąd, transmisja do YouTube'a jest za wolna, więc przesyłanie nie jest płynne. W efekcie film będzie się buforować u widzów. Wiecie co? Pierdolę tego całego YouTube'a. Bum. Piękne kurwa dźwięki w tle, kurwa pierdolone. Ja pierdolę, nie wiem, co się dzieje w ogóle. Czy mnie w ogóle słychać, widać, czy... Bo mi tu ten YouTube teraz tak wszystko popieprzył. Czy mógłby ktoś napisać, czy mnie widzi, czy mnie słyszy? Znaczy, pewno widzi ten klawiaturę. Jezu. Nie, to jest jakaś masakra. Błąd. Transmisja do YouTube'a jest za wolna, więc przesyłanie strumienia nie jest płynne. W efekcie film będzie buforować u widzów. Czy ktoś mnie w ogóle widzi, słyszy? Nie, na Show-Upa chyba przejdę, kurwa, tam wszystko jest o wiele lepsze. Nie wiem, co się dzieje.
Zaczynamy. Nie, no właśnie. Nie wiem, coś muli, muli, muli. Słychać cicho. No, OBS-ie podniosę, nie wiem, dźwięki. Jezu. No, teraz mnie słychać. Teraz coś widać. No właśnie. Ale co widać, co słychać? Masakra. Słuchajcie, wkurza mnie cały ten YouTube już. Po zmianie tego włączyłem transmisję na żywo. Jest po prostu masakra. No ja nie wiem, mogę mówić tak do mikrofonu. Już, błąd, transmisja do YouTube jest za wolna, więc przesyłanie strumienia nie jest płynne. W efekcie film będzie się buforował u widzów. Masakra. No właśnie. Ale jestem ciekawy dlaczego. Nie wiem, co mam zrobić. Teraz tak popieprzyli w tym YouTubie. Pogłos słychać. Raz. Teraz nie powinno słychać pogłosu. Masakra. No ja sam widzę, że siebie nie widzę tutaj na YouTubie. No właśnie. Ludzie, nie wiem, naprawdę przejdę na show-upa chyba nadawać. Nie wiem, no przecież kurde, net mam bardzo dobry.
Jezu. Widzisz i nie grzmisz. Przecież ten cały YouTube to powinni kurwa zamknąć w cholerę i wyjebać go przez okno. Nie, jakąś muszę platformę ogarnąć. Ustawienia czatu? Nie, no co mnie czat? A teraz lepiej słychać czy nie? Bo to, że mnie nie widać, no to dobra, już się z tym pogodziłem. Raz. No, znów pogłos. Ale lepiej słychać? Bo mi się wydaje. Ale cały czas mnie nie widać, tak? Znaczy no w przeskokach, bo widzę na tym, że... Słuchajcie, nie wiem jak w tych warunkach mam przeprowadzić losowanie, gdzie mnie nie widać. Prawdopodobnie mnie trochę słychać. Albo i nie słychać. Już lepiej słychać, młody pan. Słuchajcie. Niestety losowanie tak, aktualnie na żywo. Masakra, nie wiem. Ale echo. Teraz też jeszcze? Nie no, masakra po prostu. O matko. No dobra, słuchajcie, nie widać mnie, no niestety, znów błąd transmisji do YouTube'a jest za wolna, więc przesyłanie strumienia nie jest płynne. W efekcie film będzie się buforował widzów. Ja. Ale co ja mogę z tym zrobić? Nie wiem, edytuj. Zmień miniaturę. Ja nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Ograniczenia wiekowe, chuju muju, dzikie węże. Wszystko mają, tylko tyle, żeby, nie wiem, cokolwiek tu polepszyć, czy coś, to ni chuja. Ja cię kręcę, co to za...
O matko. Nie wiem, to jest bez sensu trochę. Słuchajcie, dobra. Ja tutaj mam w drugim oknie otwarte, kto tam głosował, za czym. Sorry, robię tak losowanie, bo to jest do dupy, o dupę potłuc. I od razu mówię, że zmieniam ten pieprzony YouTube na coś innego w ogóle, bo tu się nie da już streamować, nie da się nic robić. Masakra po prostu. Ale ja nigdzie na monitorze nie mam. Co najwyżej mogę głośniki przyciszyć. Teraz przyciszyłem zupełnie głośniki. Ale nadal wszystko w przeskokach, czy... Bo ja już nie wiem, gdzie się mam patrzeć. Kurde, na OBS-ie mi pokazuje bardzo ładnie, zielone. Śmiga. A na YouTubie oczywiście chusteczka. Nie wiem. A, matko. Dobra, nie wiem, słuchajcie. Robię w ten sposób, nie wiem, widać, słychać, znaczy słychać mnie słychać, bo kolega nie wiem, <laughs> tak cię nazwę. Pisze mi, że ten, widać ksiądz tylko, że w 5 FPS-ach. Ale co w 5 FPS-ach?
Jak tutaj nawet w tym pieprzonym YouTubie to nie można żadnych ustawień ani nic. Utwórz film z momentami, udostępnij, ustawienia transmisji na żywo. Włączam to i kurwa co się dzieje? Szczegóły. Zezwalaj na umieszczanie na innych stronach. Film zawiera płatną promocję, taką jak płatne lokowania sponsorowane lub polecanie produktu. I to wszystko, no. I zapisz mogę kurwa zrobić. To jest debilizm po prostu. Nie, masakra. Słuchajcie, nie wiem, słychać mnie, nie słychać. Tak jak było wcześniej. Zegarek Gear wygrał niejaki, czekajcie, mam tutaj zapisane wszystko. Marcin Tryk wygrał zegarek. O Jezu. Muszę poszukać, gdzie to jest. Marcin Tryk wygrał zegarek. Tak. Pa. Takie losowanie to o dupę potłuc wszystko. Masakra. Co najlepsze na OBS-ie wszystko jest ok. Ogarnął, ogarnął.